Agrotech dwa tysiące szesnaście, Kielce. Jeden z największych w Europie poligonów doświadczalnych dla producentów ciągników i maszyn rolniczych. Swoje stoiska mają tu wszystkie liczące się na rynku firmy produkujące sprzęt dla rolnictwa. W Kielcach nie mogło zabraknąć Ursusa. Firma od miesięcy przygotowywała się do targów.
Takie targi są, a szczególnie te targi, są dla nas bardzo ważną imprezą, podczas której możemy pokazać naszym dotychczasowym i potencjalnym przyszłym odbiorcom, że spółka Ursus, powiem, nie próżnuje. Że spółka Ursus cały czas pracuje nad nowymi rozwiązaniami, nad nowymi modelami maszyn, ciągle je unowocześnia, wprowadza nowe.
Na targach w Kielcach swoją premierę miał nowy stupięćdziesięciokonny ciągnik Ursus C trzydzieści jeden pięćdziesiąt V.
To jest naprawdę pierwszy duży, ciężki polski ciągnik, który ze względu na to, że w Polsce bardzo szybko konsolidują się gospodarstwa. Jeszcze niedawno naj, najbardziej popularnym segmentem mocy były ciągniki między osiemdziesiąt a sto dziesięć koni. Teraz ze względu na to, że te gospodarstwa są coraz większe, no to jest zapotrzebowanie na większe ciągniki. To jest nasza odpowiedź.
Wraz z nowym traktorem w Kielcach pokazane zostało po raz pierwszy stworzone przez konstruktorów Ursusa serce ciągnika, układ transmisji Vigus. Opracowany w zakładach w Lublinie przy współpracy ze znanymi polskimi ośrodkami naukowo-badawczymi, system ma być wizytówką marki Ursus.
Tak naprawdę od lat dziewięćdziesiątych stworzono zupełnie polską od zera konstrukcję transmisji. Jest to do tego tak wyjątkowy produkt, że on jest dużo nowocześniejszy od tego, co oferuje konkurencja. Więc udowodniliśmy, że możemy przeskoczyć wszystkich światowych potentatów w bardzo krótkim czasie.
Układ transmisji Vigus wraz z nową skrzynią biegów będzie w całości produkowany w Polsce. Vigus jest przeznaczony dla ciągników o mocy od stu dwudziestu do stu sześćdziesięciu koni mechanicznych.
Skrzynia posiada biegów trzydzieści dwa do na trzydzieści dwa, sterowana elektrohydraulicznie, do pracy w trudnych warunkach z dużymi obciążeniami. Udźwig tej transmisji jest na poziomie siedmiu ton. Kontrolujemy jakość na każdym etapie produkcji, jak również już gotowy wyrób, który zjeżdża z taśmy montażowej. Sprawdzamy pod tym względem dostawców, oczywiście muszą spełniać najwyższe wymogi. To ma wpływ bezpośrednio na, na pracę ciągnika. Nie możemy pozwolić na to, żeby coś, coś zawiodło i ciągnik nie był, nie był gotowy do pracy w każdej chwili, jeżeli rolnik będzie go potrzebował.
Przede wszystkim polega na uniwersalności. Jest to transmisja, która może być naprawdę prosta, czyli czytaj tania i dla rolników, którzy nie wymagają bardzo skomplikowanego sprzętu, a równocześnie ta sama transmisja, dodając do niej odpowiednie opcje, jest bardzo skomplikowanym i fajnym urządzeniem do prowadzenia precyzyjnych prac polowych, do robienia naprawdę, do obsługi bardzo skomplikowanych maszyn.
Nowy układ transmisji ma być tańszy niż produkty zachodnie i obniżyć cenę końcową traktorów, a także koszty eksploatacji tych maszyn przez rolników.
W rolnictwie, jak w każdej gałęzi gospodarki, rządzi ekonomika. Odpowiednie dobranie parametrów pracy, w tym przypadku układu transmisji, gwarantuje ekonomiczną, opłacalną pracę urządzeniem wyposażonym w taką transmisję, czyli ciągnikiem. Dzięki zastosowanym parametrom, sposobom sterowania i funkcjom, jakie ta transmisja posiada, uzyskanie ekonomicznie maksymalnie mm, opłacalnych efektów podczas pracy naszym ciągnikiem właśnie jest możliwe.
Ursus zaprezentował też w Kielcach swoje inne wyroby, między innymi produkowane w fabryce w Dobrym Mieście na Warmii maszyny rolnicze. Rynkową premierę miała tu nowa prasa zwijająca belę z pozostałej po zebraniu zboża słomy.
Jest to nowa prasa zwijająca belę Z pięćset dziewięćdziesiąt siedem. Jest to prasa walcowo-łańcuchowa.
o nowoczesnym designie, który nawiązuje do designu naszego ciągnika. Jest to, jest to produkt, który jest w bardzo dobrej cenie, odpowiadający jakości również podobnym tego typu produktom, którą ma konkurencja. Prasa ta posiada kilka takich cech, których jeszcze nie mieliśmy. Jest docinacz, są mechaniczne zamki.
Ursus oferuje rolnikom także urządzenia do produkcji z biomasy odnawialnego paliwa dla energetyki, przerobu bel słomy na mniejsze i łatwe w przechowywaniu i transporcie brykiety i pelet, które wraz z węglem można spalać w elektrowniach.
Nie ma sensu budować w naszej opinii wiatraków, biogazowni i nie wiadomo jakich jeszcze rzeczy, kiedy mamy gotowy towar, który leży na ziemi. Wystarczy go zebrać, sprasować i doprowadzić do współspalania. Tak zoptymalizować spalanie węgla w elektrowniach, żeby współspalać to ze słomą i realizować w ten sposób cele do Unii. W związku z nałożonymi na nas limitami dotyczących emisji C O dwa postanowiliśmy stworzyć linię do brykietowania i peletowania słomy, czystej słomy, bez żadnych dodatków, którą to produkcją rolnicy mogliby się zajmować w czasie, w którym nie prowadzą w swojej podstawowej działalności, czyli zimą, kiedy tak naprawdę najwięcej ciepła i energii jest potrzeba.
To jest cały ciąg technologiczny, który umożliwia nam przerób sprasowanej słomy prosto z pola poprzez zmielenie tego surowca, dostarczenie do zbiornika zasypowego i zbrykietowanie. Jest to linia produkująca paliwo, ekologiczne paliwo, które e, zmniejsza emisję C O dwa do atmosfery, jeżeli chodzi o proces spalania. Uzyskiwanie ciepła wraz z tym energii elektrycznej. Niekoniecznie to paliwo jest wykorzystywane przez energetykę zawodową, ale też przez indywidualnych użytkowników. Taki standardowy przelicznik mówi, że półtorej tony peletu słomianego zastępuje tonę zwykłego węgla średniej jakości. Czyli jest to kaloryczność w granicach szesnastu gigadżuli na tonę.
Legislacja odgrywa bardzo ważną rolę, jeśli chodzi o rentowność tego biznesu. I do tej pory no, nie uchwalono tak naprawdę regulacji dotyczących współspalania, spalania biomasy, dotyczących zielonych certyfikatów, brązowych certyfikatów. To wszystko wymaga regulacji rynkowych tak, żeby inwestorzy, czyli rolnicy, którzy chcą kupić taką linię, żeby zdywersyfikować swoją produkcję, żeby mieli stabilność na kilka lat, żeby przynajmniej zamortyzowała im się ta linia. To jest bardzo ważne.
Kielecki Agrotech w ciągu czterech dni odwiedza około siedemdziesięciu tysięcy gości. Wśród nich wielu rolników, handlowców i uczniów szkół rolniczych. Ursus wykorzystuje targi w Kielcach do przetestowania nowego systemu dystrybucji.
Spowodowaliśmy, że powstały na zachodzie Polski jedna spółka pod nazwą Ursus Zachód. Jest to spółka wyłączna, oferująca wyroby wyłącznie naszej, naszej Ursusa. Natomiast na wschodzie kraju i w centrum województwie świętokrzyskim dystrybucja Wschód. To są dwie spółki, które we własnym zakresie, w przypisanych do nich rejonach działania, tworzą własne subdilerskie sieci sprzedaży. Po prostu uznaliśmy, że marka Ursus jest na tyle znaną i mocną marką, że właśnie w tym momencie możemy to zrobić.
Patrząc na konkurencję, nie jesteśmy gorsi, jeżeli chodzi o jakość do ceny. Wydaje mi się, że Ursus jest teraz numerem jeden na rynku. Ciągniki małych mocy, typu osiemdziesiąt koni, sto dziesięć koni do małych gospodarstw, głównie mleczarskich, z turem, do prostych takich prac zadaniowych, jak ja mówię, podwórkowy ciągnik. Te ciągniki również bardzo dobrze zaczęły się przyjmować w dużych gospodarstwach jako ciągnik pomocniczy. I teraz, jeżeli poszerzymy tą gamę ciągników o te sto pięćdziesiąt, sto sześćdziesiąt koni i, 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 i wejdziemy na rynek z tymi ciągnikami, to, to oczywiście już nie będą tak proste ciągniki jak te do tej pory, bo Unia Europejska i normy emisji spalin to wymagają, żeby te ciągniki były tak skomplikowane. Ale i tak to będzie ciągnik w przystępnej cenie.
Marka jest obecna w świadomości, jak najbardziej jest świetnie postrzegana w tej chwili, a my cały czas promujemy tę markę na pokazach. Ludzie naj, najczęściej pytają o ciągniki średnich mocy, no i przede wszystkim o podzespoły, z których są wykonane te, te ciągniki. Nasze serwisy cały czas prowadzą remonty, naprawy starych ciągników, nawet tych bardzo starych, tak C dwadzieścia osiem.
Konkurencja jest bardzo duża, a polski rząd w przeciwieństwie do innych państw europejskich dotychczas niedostatecznie chronił nasz rynek.
Polska to jest bardzo ważny rynek, tu musimy odbudować naszą pozycję, ale przypominam, że z niewiadomych powodów jesteśmy zbyt otwartym rynkiem. Ja jeżdżąc do Francji, do Niemiec, do Włoch, chcąc sprzedawać polskie ciągniki mające europejską homologację, żądane są ode mnie dodatkowe certyfikaty, a u nas rynek stoi otworem. Ochrona własnego rynku i dawanie pracy tutaj na miejscu ludziom, rozwijanie własnych badawczo-rozwojowych ośrodków, tworzenie polskiej myśli technicznej jest bardzo ważne.
Ogromny potencjał mają nowe rynki, na których Ursus poczyna sobie coraz śmielej. Polskie traktory, przyczepy i maszyny rolnicze trafiają do Afryki.
Zaczęliśmy tam jeździć, zwróciliśmy uwagę, że większość tych krajów to są importerzy żywności, równocześnie posiadający bardzo żyzne ziemię, bardzo dobry klimat, cztery sezony w ciągu roku, uprawy, więc no, wiedzieliśmy, że stoimy na granicy rozpoczęcia rewolucji przemysłowej związanej z mechanizacją rolnictwa. Polska jest postrzegana jako wielki sukces mechanizacji rolnictwa. A kto jest odpowiedzialny za mechanizację rolnictwa w Polsce, jak nie Ursus? Więc wykorzystując te wszystkie atuty, udało nam się wkroczyć do Afryki dosyć prężnie.
W etiopskim mieście Adama w maju dwa tysiące piętnastego roku Ursus otworzył montownię traktorów. Spółka z partnerami handlowymi z Etiopii podpisała już trzy kontrakty na dostawę sprzętu rolniczego.
Pierwszy kontrakt etiopski to był półtora tysiąca ciągników właśnie tych prostych dla farmerów, którzy dopiero zaczynają swoją przygodę z mechanizacją rolnictwa. Za to drugi, trzeci kontrakt to jest podpisany z dużą korporacją, Ethiopian Sugar Corporation. To jest jeden z największych producentów cukru z trzciny cukrowej chyba na świecie tak naprawdę, który ma gigantyczne potrzeby sprzętowe. I tutaj dzięki pomocy polskiego, polskiego państwa, tak, przekonania ich do tego, że polski Ursus jest w stanie przygotować dla nich sprzęt wytrzymały, który będzie niezawodny, podpisaliśmy dwa kontrakty na dostawę gigantycznych ciągników, które są do ciągania wielkich przyczep, które również wyprodukowaliśmy na specjalne zamówienie. Nasze dwie fabryki w Dobrym Mieście i w Polenicy w ciągu dwóch kwartałów dostarczyły ponad pięćset takich przyczep. Taki ciągnik ciągnie ponad trzydzieści ton.
Ursus od kilku lat realizuje projekt pod nazwą Demo Tour. W ramach tego przedsięwzięcia przedstawiciele spółki odwiedzają wsie w całym kraju. W tym roku to będzie ponad dwadzieścia miejscowości.
To będzie taki festyn Ursusa. To będzie takie wydarzenie lokalne, które będzie miało za zadanie nie tylko promowanie naszych wyrobów, ale też uświadamianie historyczne, krzewienie tej lokalnej, lokalnej kultury w postaci gastronomii czy lokalnych y, zwyczajów. Uczenie bezpieczeństwa i zasad bezpieczeństwa przy, przy prowadzeniu gospodarstwa rolnego, uczenie dzieci, jak wygląda pierwsza pomoc. Takie kompleksowe wydarzenie lokalne w mikroskali, które będzie wiązało też naszych przyszłych klientów, dzieci i, i młodzież z marką Ursus.
W tak krótkim czasie potrafiliśmy zrobić tak dużo, gdzie w zasadzie reaktywujemy, jeśli nie reanimujemy, co już nam się tak naprawdę udało, markę Ursus, kultową markę Ursus. Warto było.
Ursus działa od ponad stu dwudziestu lat. Jego historia jest integralnie związana z polską wsią. Po upadku produkcji w Warszawie odrodził się. Dziś zakłady w Lublinie, Dobrym Mieście i Opalenicy pracują pełną parą. Legenda trwa.